Pod względem demograficznym gmina Iława zaprzecza wszystkim krajowym tendencjom. Demografia w gminie rośnie, a w związku z tym w przyszłości potrzeba będzie więcej mieszkań. Nazywam się Piotr Berendt, a to jest Radionet. Dziś moim gościem jest wójt gminy Iława Krzysztof Harmaciński. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Właśnie, panie wójcie, w takim razie, skoro będzie potrzeba większej ilości mieszkań, jaką politykę mieszkaniową w tej chwili prowadzi gmina? Jakie są plany na przyszłość?
Gmina Iława w ostatnim okresie ma cały czas przez ostatnie kilka lat wzrost na terenie gminy Iława mieszkańców. Kilka lat dziesiąt temu mieliśmy mieszkańców około dziesięć tysięcy, w tej chwili mamy ponad trzynaście tysięcy. No i oczywiście z tym się też wiąże to, że trzeba podejmować działania w kontekście też polityki mieszkaniowej, ale, ale również też przez Radę Gminy. Na ostatniej sesji Rady Gminy, która odbyła się dwudziestego szóstego listopada, podjęta została uchwała na temat utworzenia spółki społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa, to jest Krajowy Zasób Nieruchomości, gdzie taka spółka by powstała jako spółka Warmii i Mazur z ograniczoną odpowiedzialnością. To też się wiąże z tym, że jest utworzony specjalny Rządowy Fundusz Rozwoju Mieszkalnictwa na terenie naszego kraju i takie działania właśnie podejmujemy. Dzisiaj również wystąpiliśmy z wnioskiem o udzielenie nam dofinansowania na realizację tego zadania. Jest to kwota trzech milionów złotych. Jeżeli ta kwota zostanie nam przyznana, wtedy też również przystąpimy do utworzenia tej spółki. Ta spółka nie będzie tylko i wyłącznie spółką gminy Iława, a będzie się składała z kilku gmin, które podejmują takie działania w województwie warmińsko-mazurskim. No i oczywiście w momencie, kiedy środki się znajdą, rozpocznie spółka też swoją działalność poprzez przygotowywanie całego procesu inwestycyjnego, opracowania dokumentacji, przejęcia również gruntów, które zostaną przejęte grunty z Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, zasobów właśnie tutaj państwowych. Takie grunty od nas jako gminy Iława zostały wskazane w miejscowości Dziarny. Chodziło nam też o to, żeby te budownictwo było w pobliżu, jak najbliżej miasta Iława, żeby można było, było też wiele spraw później załatwiać dotyczących już takich spraw bytowych przez mieszkańców. No i też chodziło o to, żeby miejscowość była wyposażona w media, przede wszystkim woda, kanalizacja, jak i również tutaj Dziarny posiadają gaz.
możliwość podłączenia. No i też w tym momencie, jeżeli to nastąpi, to na pewno nastąpi ten okres już przygotowawczy. Okres realizacji zadania przewidujemy od dwóch do trzech lat, z uwagi na to, że jest to cały proces inwestycyjny, który musi być przygotowany. Lokalizacja, która została wskazana przez nas, docelowo może być tam nawet wybudowanych dwieście mieszkań, ale na początek będziemy na pewno chcieli zrealizować gdzieś w granicach dwudziestu do czterdziestu mieszkań. Tutaj też będziemy prowadzili specjalną rekrutację tych, którzy będą w tych mieszkaniach zamieszkiwali. To będą specjalne też kryteria dla tych rodzin, które nie są w stanie same sobie poradzić z budową czy domów, czy też zakupem mieszkań, nie mogą mieć udzielonych kredytów. Będzie to oczywiście na zasadzie mieszkania czynszowego, ale z możliwością wykupienia na własność. To jest ta nowość w porównaniu do tych właśnie mieszkań, które są chociażby oferowane przez I T B S-y. A my tutaj też widzimy tą potrzebę, dlatego że ta dynamika właśnie wzrostu ilości mieszkańców powoduje, że te potrzeby są znaczące na terenie też i gminy Iława. Zresztą jesteśmy gminą, która otacza też i miasto Iława i tutaj trzeba na to też zwrócić uwagę, że to zawsze będzie tym elementem takim rozwojowym.
Proszę powiedzieć, jakie gminy będą brały udział w tym programie?
Znaczy w tej chwili jest to na etapie organizacji tej spółki tutaj na, na, na tym terenie tutaj naszym Warmii i Mazur, ale z tego, co już mamy zorientowanie, to jest na pewno już chęć przystąpienia gminy wiejskiej Ostróda, Nowe Miasto Lubawskie. Również mówi się o tym, że też tutaj chce być w tym kręgu zainteresowania również Kurzętnik, Biskupiec, no i później tam są te gminy wokół Szczytna, które też już złożyły deklarację swoją udziału w przystąpienia do tej spółki, do te, realizacji tego zadania.
Proszę powiedzieć, z jakimi kosztami dla gminy będzie się ta inwestycja wiązała?
Przede wszystkim to dla nas będą koszty związane z pomocą tutaj administracyjną, czyli przede wszystkim teren musi być terenem przeznaczonym w miejscowym planie zagospodarowania jako teren właśnie pod budownictwo wielorodzinne. Są to budynki trzykondygnacyjne, czyli to nie są budynki jakieś wielkie bloki, takie dostosowane akurat do warunków obszarów wiejskich. Po naszej stronie będzie też składanie wniosków właśnie do ministerstwa o środki finansowe. Później też będziemy jeszcze starali się o dodatkowe środki finansowe na wkład własny, które możemy uzyskać w wysokości trzystu tysięcy i czterystu tysięcy złotych, które będą też takim wkładem naszej gminy. Jak widać, jest to dla samorządu wydatek może nie bezpośredni finansowy, ale organizacyjny. I to jest bardzo ważna sprawa, że z własnego budżetu nie musimy wydatkować środków finansowych.
W takim razie za dwa, góra trzy lata możemy spodziewać się pierwszych e, mieszkań z tego programu w gminie Iława. E, Panie wójcie, zmieńmy temat. Gala Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej skończyła się miłym akcentem również dla gminy Iława.
Tak, oczywiście byliśmy mile zaskoczeni, że zostaliśmy specjalnie wyróżnieni na tej gali. No oczywiście była to gala podsumowująca rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, organizowana przez Warmińsko-Mazurski Związek Piłki Nożnej. Wiemy, że gmina Iława ma aż pięć drużyn piłkarskich, w tym drużynę trzecioligową G K S Kielec, gdzie jesteśmy też, bardzo dużo inwestują w obiekty sportowe, zwłaszcza te obiekty piłkarskie. I tutaj w kategorii Samorząd Roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego zostaliśmy wyróżnieni specjalną statuetką, którą tutaj przed sobą mam taką fajną statuetkę, jako najlepsza gmina w województwie warmińsko-mazurskim. Ja z tego miejsca chciałem podziękować wszystkim działaczom, bo to jest zasługa działaczy, jak i również drużyn poszczególnych z terenu gminy Iława na ten sukces, który odnieśliśmy w tym plebiscycie i, i na tej gali. Podziękować za tą pracę codzienną, wielokrotnie społeczną pracę, która jest bardzo taką pracą, bym powiedział, też bardzo korzystną dla wychowania młodego pokolenia, bo trzeba pamiętać, że w strategii rozwoju gminy na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące trzydziestego tam jest taki zapis też specjalny, wychowanie młodzieży i społeczności lokalnej poprzez sport. I to konsekwentnie realizujemy. Tutaj przy tej okazji również dziękuję wszystkim trenerom, jak i również wszystkim osobom, które wspierają sport na terenie gminy Iława, bo też z tego wsparcia na pewno byśmy sobie nie poradzili. Jeszcze raz gratuluję nie tylko sobie, ale na pewno wszystkim działaczom i klubom na terenie gminy Iława.
Panie wójcie, w związku z tym, że to jest ostatnie nasze spotkanie przed świętami, proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, ciepłych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia.
Dziękuję bardzo. Ja też chciałbym złożyć życzenia oczywiście przede wszystkim dla Radionet, ale i wszystkim słuchaczom Radia Net, ale wszystkim mieszkańcom gminy Iława i nie tylko składam przede wszystkim takie życzenia szczere. Przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, miłości oraz wszelkiej pomyślności na te święta Bożego Narodzenia, dużo błogosławieństwa Bożego. No oczywiście przed nami rok nowy, dwa tysiące dwudziesty drugi, Tutaj życzę przede wszystkim chyba zdrowia, bo to jest w tej chwili najważniejsze, i spokoju w tym roku dwa tysiące dwudziestym drugim, spełnienia najskrytszych tych marzeń swoich, które posiadamy gdzieś tam głęboko w swoich serduszkach. No i życzę dużo sukcesów w życiu osobistym i w pracy zawodowej.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
A Państwu przypomnę, że dziś moim gościem był wójt gminy Iława, pan Krzysztof Harmaciński. Przypomnę Państwu również, że wywiad ten znajdziecie na stronie internetowej Radionet Info, na Facebooku, YouTube oraz w formie podcastu w serwisach Spotify, iTunes i SoundCloud. Dbajmy o siebie i o innych. Szczepmy się. Do usłyszenia.